Cześć! Witajcie na kanałku Basi.
I Madzi.
Dzisiaj będziemy robić...
Pizzę.
A czego będziemy potrzebować do pizzy? Na pewno bardzo ważne są spody do pizzy oraz sos pomidorowy.
Bardzo ważny jest ser i ja bardzo lubię szynkę.
Ja lubię salami. Można też dodać cebulę lub oliwki. I jeszcze warto dodać bazylię. Zaczynamy od posmarowania blatu sosem.
Teraz posypujemy wszystko fajnym serem.
Ja ci pomogę.
Deszcz seru. Chyba nam wystarczy ten ser.
Z boku też trzeba dodać.
A tu też. Ojej. Wypadł ser deszczu. A, znowu, znowu.
Chyba tyle już wystarczy, Madziu. Teraz dodaj szyneczkę. No i pizza jest gotowa do pieczenia. Teraz przygotowuję drugą pizzę dla rodziców. Będzie na niej salami oraz cebula i oliwki. No to sos już mam położony, teraz kładę ser. Tyle chyba starczy. Teraz pora na salami. A teraz cebula i oliwki.
Druga pizza gotowa do pieczenia. Pora na trzecią pizzę. Na nią kładę wszystkie składniki. Ostatnia pizza gotowa. No to wszystkie pizze są gotowe. Teraz pomogą nam rodzice w upieczeniu, żebyśmy my się nie poparzyły. No i po dziesięciu minutach pizza gotowa.
Jej, pizza!
Bierzemy. Ja jeszcze sobie wezmę listek bazylii. Pa, pa!
Pa!